Początku Bóg stworzył niebo i ziemię. Ziemia zaś była bezładem i pustkowiem. Ciemność była nad powierzchnią bezmiaru wód, a Duch Boży unosił się nad wodami. Wtedy Bóg rzekł: niechaj stanie się światłość. I stała się światłość. Bóg, widząc, że światłość jest dobra, oddzielił ją od ciemności. I nazwał Bóg światłość dniem, a ciemność nazwał nocą. A potem Bóg rzekł: niechaj zbiorą się wody spod nieba w jedno miejsce i niech się ukaże powierzchnia sucha. A gdy tak się stało, Bóg nazwał tę suchą powierzchnię ziemią, a zbiorowisko wód nazwał morzem. Bóg, widząc, że były dobre, rzekł: niechaj ziemia wyda rośliny zielone.
Potem Bóg rzekł: niechaj ziemia wyda istoty żywe różnego rodzaju, bydło, zwierzęta pełzające, latające, wszelkie według ich rodzajów. Bóg stworzył lądy i oceany, słońce i księżyc, rośliny i zwierzęta. A wreszcie rzekł Bóg: uczyńmy człowieka na nasz obraz, podobnego nam. Niech panuje nad rybami morskimi, nad ptactwem powietrznym, nad bydłem, nad ziemią i nad wszystkimi zwierzętami pełzającymi po ziemi. Adam cieszył się obecnością Boga, opiekował się roślinami i zwierzętami. Jednak czegoś mu brakowało. Dlatego Bóg pogrążył go w głębokim śnie. Wyjął jedno z jego żeber i uczynił towarzyszkę życia, Ewę.
Gdy Bóg dokonał dzieła stworzenia, pobłogosławił je. Umieścił Adama i Ewę w ogrodzie Eden. Było tam mnóstwo gatunków drzew, rodzących różne owoce, którymi mogli się posilać. W centrum ogrodu Bóg umieścił drzewo poznania dobra i zła. Powiedział: z wszelkiego drzewa w ogrodzie możecie posilać się do woli. Jednak z drzewa poznania dobra i zła nie wolno wam jeść. W dniu, w którym to uczynicie, pomrzecie. Pierwsi rodzice jednak nie posłuchali.
Nastał ciężki czas dla ludzi. Adam i Ewa musieli opuścić ogród Eden. Żyło im się bardzo ciężko. Pierwsi rodzice mieli dwóch synów. Pierwszemu dali na imię Kain, drugiemu Abel. Kain został pasterzem, Abel został rolnikiem. Bracia złożyli Bogu ofiarę, każdy z tego, co wyhodował. Bóg był zadowolony z ofiary Abla. Jednak Kain poczuł zazdrość. Owładnięty gniewem zabił brata. Od tej pory zło zaczyna się szerzyć w świecie. Wśród późniejszych pokoleń coraz więcej osób, które niestety, biorąc przykład z Kaina, dopuszczało się przestępstw.
I'm gonna fight 'em off. A seven nation army couldn't hold me back. They're gonna rip it off, taking their time right behind my back. And I'm talking to myself at night because I can't forget. Back and forth through my mind behind a cigarette. And a message coming from my eyes says, leave it alone. Don't wanna hear about it. Every single one's got a story to tell. Everyone knows about it. From the Queen of England to the Hounds of Hell. And if I catch it coming back my way, I'm gonna serve it to you. And that ain't what you want to hear, but that's what I'll do.
Zło okazało się być silniejsze niż człowiek. Człowiek doświadcza, że nie jest w stanie go pokonać. Jednak ma w sercu pamięć, zapowiedź Boga, który wyzwoli ludzkość. Prorocy Starego Testamentu zapowiadali przyjście Mesjasza, który zmaże grzech pierwszych rodziców. Przez wieki mędrcy wyszukiwali w świętych pismach znaków o nadejściu Zbawiciela. Stało się. Bóg wysłał Archanioła Gabriela do miasta Nazaret, do dziewicy imieniem Maria. Maryja to skromna dziewczyna, która była zaręczona z cieślą Józefem.
Tuż przed przyjściem Jezusa na świat wyszło rozporządzenie cesarza Augusta, aby przeprowadzić spis ludności w całym państwie. Także Józef i Maryja musieli udać się do Betlejem. Gdy przybywają na miejsce, okazuje się, że wszystkie gospody są zajęte, a jedyne wolne miejsce, by spędzić noc, to stajnia. To tam, pośród zwierząt, w środku nocy rodzi się dzieciątko Jezus. W rogu zimnej stajni Maryja wzięła swego pierworodnego syna, owinęła w pieluszki i położyła w żłobie. A Słowo ciałem się stało i zamieszkało między nami. Tak Bóg umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, miał życie wieczne.
Anielskich skrzydeł szum, ten niezwykłej gwiazdy blask, świadczą, że przybywa Król. Miłość, która zbawia świat. Dziecko narodzone dziś, Bóg najwyższej godzien czci. Noel, Noel, Słowo ciałem staje się. Noel, Noel, Ty światłością świata jest, wcielony Bóg, miłości cud. Noel. Rodzi się ten, który był, zanim jeszcze powstał świat. Rodzi się, by ponieść krzyż, z więzów śmierci wyrwać nas. Syn człowieczy, Boży Syn, On najwyższej godzien czci. Noel, Noel, Słowo ciałem stało się. Noel, Noel, Ty światłością świata jest, wcielony Bóg, miłości cud. Noel.
Mario, czy już wiesz, kim okaże się twój syn, twój mały chłopiec? Mario, czy ty wiesz, że te stópki dwie po wodzie będą kroczyć? Czy ty wiesz, że ta mała dłoń powstrzyma wielki wiatr? Że Dałaś życie temu, kto tobie życie dał.
Mario, czy ty wiesz, że pewnego dnia przywróci wzrok ślepemu? Mario, czy już wiesz, że twój synek ma wybawić nas od złego? Czy ty wiesz, że twój chłopiec już niebieskie ścieżki zna? Że patrząc w jego oczy, najświętszą widzisz twarz.
Ślepemu wzrok, głuchemu dźwięk, zmarłemu życia da. Chroniemu krok, niememu pieśń przynosi Chrystus Pan.
Mario, czy ty wiesz, kim naprawdę jest maleńki twój bohater? Mario, czy ty wiesz, że pewnego dnia on rządzić będzie światem? Czy ty wiesz, że to właśnie on pokona grzech i śmierć? Dziecko śpiące w twych ramionach na imię ma Jam jest.